Dziękuję za wiadomość. Czekam aż, czekam, aż Pani mi to powie. Nie mogę nie że czeka. Nie mogę nie czekać. że no, Pani nagrywaj, na nie, nie wiem jak tak można. Przede ale ja nie mam tego wątpliwości. Ale obiekty jest, ma jest, ale... to jest Muszę powiedzieć. <laughs> osoby, które zostały i chcą poprawić, to proszę przyjść i się dowiedzieć, co mają zrobić. Przecież ja nie będę... Ja nie będę... Kogo? Nie. Kogo? Nie! nie. nie. Twoja morda wystarczy na cały rok. Siadaj, ale Przestałeś bawić siadaj. Ale tak jak mówię. Proszę, koło Ciebie